Tą atmosferę, która tutaj jest, wszyscy ze sobą współpracują, wszyscy się poznają, te stroje, to cała scenografia, to po prostu wszystko tak się dopełnia. Bardzo przyjemna atmosfera wokół tego i te próby, i samo przedstawienie na koniec. Po prostu ciarki przechodzą, jak czasami się słyszy te piosenki.
Lubię być obserwowaną przez innych, lubię być w takim jakby centrum uwagi. No i to jest to dość fajne.
W teatrze bardzo podoba mi się to, że tak jakby każdy może wyrazić siebie, no i praca po prostu z innymi ludźmi poprzez poznawanie ich.
Chyba to, że tak bardzo się ze sobą zaprzyjaźniamy z aktorami innymi, to, że możemy się wcielić w zupełnie różne role, od takich spokojnych po takie bardziej emocjonujące, wyraziste, krzykliwe czasem. To tak wszystko nas uczy takiej gry aktorskiej, ale także poznawania tego aktorskiego świata, no bo chyba w żadnej szkole nie jest to w takim stopniu jak u nas. No i u nas też trochę historii, dlatego że mamy te historyczne wydarzenia, historyczne spektakle, także dużo takich elementów historycznych jest zawartych.
Możliwość odczucia bycia kimś innym. Takie możliwość sprawdzenia się w tym i poczucia czegoś innego niż na co dzień. Ale również współpracę, ten kontakt z ludźmi, ze współaktorami, to bardzo zacieśnia więzi.
Cierpliwości, takiej kreatywności, bo to trzeba znaleźć rozwiązanie, ogólnie takiego szukania rozwiązań, odwagi na pewno, bo żeby wyjść przed tą publikę, to trzeba być odważnym.
Współpracy z ludźmi, bo no jednak w grupie siła i no zawsze tam gdzieś sobie pomagamy.
Teatr mnie uczy na pewno, oprócz takiej gry aktorskiej, to dużego zorganizowania. Na pewno ćwiczymy swoją pamięć poprzez zapamiętywania tekstu, trochę takie dopasowanie strojów poprzez epoki, także zawsze jest taki element tej historii zawarty.
Samodyscypliny, bo jako iż nie jestem tutaj ze szkoły, tylko jestem absolwentem, czasami muszę wstać tam 2 godziny wcześniej przed szkołą, przyjść na próbę. No walka ze samym sobą generalnie jest, żeby być na wszystkich próbach i zagrać jak najlepiej po prostu.
To jest już teraz moje trzecie przedstawienie.
Jeśli dobrze liczę, będzie około 6.
Na pewno byłem żołnierzem, raz grałem marszałka i teraz gram młodą osobę, która jest w scenie gdzieś w parku.
Chcieć bym chciała, ale nie wiem, jak to się powiedzie. No zobaczymy, bo według mnie aktorem zostaje ktoś z takim naprawdę talentem.
Szczerze mówiąc, jeszcze o takich rzeczach nie myślałam.
Sądzę, że raczej nie pójdę w tę drogę, lecz bardzo mi się podoba granie w teatrze.
To jest ogromne marzenie. Wiem, że to jest trudno dostać się do takiej szkoły aktorskiej, ale gdyby była to taka okazja, to naprawdę tak, bo widząc te wszystkie garderoby tutaj w teatrze i tą scenę, to naprawdę chciałabym w przyszłości tak grać w takim prawdziwym teatrze.